Siemano, nagrywam odcinek z Minecrafta, drodzy widzowie. Ostatnio zaczynaliśmy budować nasz dom. Przepiękny, no. No i to robiliśmy cztery ściany, drzwi. A dzisiaj będziemy i na ile to będzie? Dzisiaj robimy dach. A ja, no to jak zrobię dach, to będę sam robił podłogę na odcinku, bo to będzie nudne, nie? A to podłogę nie z tego, bo będzie ten, to będzie z drewna, o. Musimy się podnieść. Ale nam to szybko idzie, nie? Tylko dziury ten pozostają, nie? Ten dom będzie miał cztery piętna, stójcie, po cztery warstwy. Więc tu będzie 1, 2, 3, 4. Kolejne. Raz, dwa, trzy, cztery. <coughs> No i jaki wysoki. I raz, dwa, trzy, cztery. I chyba jeszcze raz, nie? I będzie lepszy. Raz, dwa, trzy, cztery. To ile będzie miał pięter? Niech każdy napisze w komentarzach, jak wie. O, patrzcie, tak? I pomyślcie, ile to jest pięter. Zgadnijcie w komentarzach. Powiem wam, że jest pierwsza warstwa, a do góry ile idzie? Napiszcie w komentarzach. Tak? O, co tu nam mi się postawiło? Wy błędów nie robicie. Tak. Tu, tu, tu. O. I tu robimy kolejne na... O.
Ale nie wiem, czy będę robił cały dach na tym odcinku, bo ten odcinek będzie trwał bardzo długo, a już trwa prawie 4 minuty. Tak, tak i tak. To buduję jakby w powietrzu, bo to czasami te no, bloki się nie pojawią od razu, bo szybko buduję, nie? Bo widzicie, jak budowałem jakby, no ten, no, że nie budowałem na bloku, po prostu tak się budowałem, nie? O, już doszliśmy tu. O, widzicie? Jak się ten zrobiło? Tak. Niszczymy. O, tu jesteśmy. Tak. O. Tak, i kolejne. Tak mi chyba szybciej idzie, nie? Nie wiem, jak wy uważacie, ale myślę, że jak tak buduję, to ja szybciej buduję, nie? No co ja robię? Niszczę swój dom. Nasz. Tak. Robimy na trzy tylko. Nie się zanudzać, nie? Budowaniem dachu. To zostawcie łapkę w górę. 10 łapek, subskrypcję. O. Będzie mi bardzo fajnie, jak zostawicie. O. No i powiedzmy, że tu będzie raz, dwa, trzy, cztery. O. I tu na tej o wysokości będzie robiony jeszcze ten podłoga i będzie ten, znaczy sufit tu będzie i tu już będzie dach, o tu taki dobry. To ja kończę odcinek, a wy zostawcie łapkę w górę w tym momencie.
Zabawimy się w taką zabawę. Macie 3 sekundy na zostawienie łapki w górę i subskrypcję i komentarze. Raz, dwa, trzy. Mam nadzieję, że zostawiliście. Będzie mi bardzo miło. Skaczemy i pa.